Prosiłbym Cię o krótką ocenę spotkania, szczególnie patrząc na pierwszą połowę, która obfitowała w dużą ilość błędów. Po jednej i po drugiej stronie.
No tak, tak jak już tutaj wspomniałeś, no pierwsza połowa to można powiedzieć festiwal błędów i po naszej, i po stronie Tarnowa. Dużo takich nerwowych sytuacji, szybkich zwrotów akcji. No i kończymy pierwszą połowę minus dwa, tak, dwanaście do dziesięciu. To teoretycznie niedużo bramek, także pokazuje to, że był to mecz na pewno walki.
Jeśli chodzi o wynik, końcowo przegraliście, ale mieliście też dobre momenty i gdybyś mógł wskazać teraz na gorąco, wiem, że to trudne, te szczególne błędy, te najczęściej powtarzane błędy u was w drużynie.
Znaczy, no ciężko tutaj właśnie, tak jak powiedziałeś, na gorąco coś, coś wyciągać, tak? No na pewno nieskuteczność nasza, nie? I, i proste błędy, gdzieś wrzucone piłki w aut. No proste błędy, to, to gdzieś tam zaważyło sytuacje stuprocentowe. No i tyle, nie chcę też więcej mówić, bo mówię, to jest świeżo na gorąco po spotkaniu, także ciężko cokolwiek tutaj teraz wyciągać można, o tak.
Ostatnie miejsce w tabeli, ale rozumiem, że głównie spuszczacie.
Nie no, głów nie spuszczamy, walczymy dalej, no to jest sport, no nieraz, nieraz tak jest, że się wygrywa, nieraz się przegrywa, no my teraz mamy tą, można powiedzieć, czarną serię. Gdzieś tam ta porażka za porażką, nie są to jakieś duże różnice bramkowe, każdy mecz to jest mecz walki, no ale coś, coś się zacięło, musimy sami uwierzyć w to, że potrafimy wygrywać i tyle, możemy jedynie przeprosić kibiców za, za taką postawę i walczyć dalej.